Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na vlogowy klimat, czyli bardziej spontanicznie będziemy podążać po budowie, po inwestycji, którą razem z moją pracownią realizujemy w usłudze Pod Klucz. Już tutaj byliśmy, więc jeżeli chcecie zobaczyć pierwszą moją wizytę w tym mieszkaniu dwa tygodnie po wejściu ekipy wykończeniowej, to koniecznie klikajcie link załączony powyżej. Tu lub tu, chyba tutaj. Dzisiaj zobaczymy, co wydarzyło się od tamtego czasu. Długo mnie tutaj nie było, więc będzie co oglądać. Zapraszam. Jedziemy windą. Interesuje nas piąte piętro. Jedziemy na piąte piętro, czyli najwyższą kondygnację tego budynku. Dla mnie to ogromny walor, gdy mieszkanie jest położone wysoko. Im wyżej, tym lepiej, bo mamy wtedy jak najwięcej światła. Ale są też osoby, które zdecydowanie wolą mieszkać na parterze, bliżej ziemi, dlatego że dzięki temu na przykład możemy mieć swój własny ogródek. Więc parter czy kondygnacja jak najwyżej. Dajcie znać, do której wy grupy należycie, czy wolicie właśnie mieć swój ogródek, czy może piękny widok i mnóstwo światła za oknem. Dobra, no to idziemy zobaczyć, co jest w środku, co znajduje się w mieszkaniu. Wchodzimy do mieszkania. Jestem bardzo ciekawa, co dzieje się w środku. Ja ostatnio tutaj byłam naprawdę dawno. To było dwa tygodnie po wejściu ekipy wykończeniowej, a teraz już za miesiąc oddajemy mieszkanie. Przez ten czas wydarzyło się bardzo dużo i cała grupa NONO pracowała nad tym wnętrzem, żeby z początkiem maja zostało przekazane inwestorom gotowe do zamieszkania. Ja tutaj po moich prywatnych wydarzeniach wracam do gry i z radością przychodzę zobaczyć, co się dzieje. A wiem, że już jesteśmy naprawdę daleko z pracami i jest co oglądać. No to chodźmy. Dzisiaj mamy komfortową sytuację, bo nie ma nikogo na budowie. Mogę Wam pokazać, co tu ciekawego się wydarzyło. Jesteśmy teraz w strefie wejścia i tutaj już możecie zobaczyć, że jak wcześniej była ściana, tak teraz mamy już podwieszoną szafę. Same korpusy póki co, ale już po weekendzie teraz stolarze przychodzą, żeby zrobić całość i zamknąć te białe korpusy. Tutaj możecie przy okazji zobaczyć, jak będzie wyglądać zagospodarowanie szafy u właścicieli, właścicieli tego mieszkania. U mnie w pracowni, w grupie NONO, każdą szafę w środku planujemy z właścicielami pod ich potrzeby, pod ich styl życia, pod to, jaką mają garderobę, ile mają butów, czy wolą wieszać ubrania na wieszakach, czy może na półkach. I tutaj mamy taką sytuację. Mamy platformy na buty Tutaj możemy ułożyć dwa rzędy butów, wsuwać, wysuwać, dzięki temu nie musimy sięgać do samego końca po buty. Mamy też szuflady, w których możemy przechowywać czapki, rękawiczki, no i oczywiście półki, drążek. Myślę, że konieczna, bardzo funkcjonalna rzecz w każdym wejściu. Tutaj zostawiamy garderobę. I co ważne, cała szafa jest podwieszona. Zobaczcie, pod spodem mamy uwolnioną przestrzeń i też widać podłogę, która już po części jest tutaj zaklejona, ale tutaj możecie ją zobaczyć. Mamy drewnianą podłogę ułożoną w jodełkę klasyczną, która ma fajne, takie ciemniejsze wybarwienie i do tego zobaczcie, że dużo się na niej dzieje. Mamy sęki i różnego rodzaju historie, które powodują, że ta podłoga naprawdę będzie mocna w swoim charakterze. Przejdźmy teraz do kuchni i zobaczymy, co tutaj się dzieje, a wydarzyło się też naprawdę bardzo dużo od naszego ostatniego spotkania. Po drodze jeszcze chciałam Wam pokazać ten detal, bo tutaj na razie wygląda to bardzo źle, ale zdradza to, jak wygląda konstrukcja i w ogóle połączenie tych wszystkich mebli, co potem zostanie zasłonięte. Tutaj mamy kawałek właśnie szafy wejściowej, która jest podwieszona do ściany wymurowanej i zaraz mamy już witrynę. Całość zostanie zasłonięta płytą fornirowaną, więc będzie to bardzo estetycznie wyglądało. Co zobaczycie pewnie w kolejnym vlogu o tej realizacji. Dobra, to chodźmy do kuchni. Tutaj, jak powiedziałam już, mamy witrynę. Witrynę, która będzie przeszklona, będzie z takim szkłem ryflowanym. To będzie bardzo elegancki, bardzo piękny detal całego tego wnętrza, chyba mój ulubiony z całego projektu. I widać, że tutaj już mamy przygotowane korpusy, w których są wyfrezowane miejsca na ledy, więc ta witryna cała będzie podświetlona, będzie pięknie wszystko tutaj wyglądało. I zwróćcie też uwagę na środki, na korpusy, w jakim są kolorze. Większość mebli będziemy mieć w białym kolorze w środku, natomiast tutaj jest to taki ciepły odcień beżowy, który będzie bardziej pasował do kuchni i przede wszystkim dlatego jest ten kolor inny, ponieważ będzie to przeszklone miejsce. Zobaczmy teraz na podłogę. Chciałam zwrócić Waszą uwagę na podłogę. Tutaj mamy kuchnię i też mamy podłogę drewnianą. Nie zawsze takie rozwiązanie się stosuje. Niektórzy bardzo obawiają się, czy to będzie funkcjonalne. Natomiast ja osobiście do takiego rozwiązania zawsze zachęcam. Ale oczywiście trzeba mieć na uwadze, że to jest drewno i że drewno pracuje. Więc ta podłoga za rok czy dziesięć lat nie będzie wyglądała identycznie tak jak w dniu wprowadzki. Będzie ona pracować, będzie się zmieniać, ale to moim zdaniem nadaje jej charakteru i tego pięknego wyrazu. Tutaj możecie zobaczyć, że mamy już oczywiście położone płytki w kuchni, które są nad blatem, między dolnymi szafkami a górnymi.
Wcześniej o nich opowiadałam, mówiłam, że będą fajną, małą, drobną mozaiką. Teraz już możecie ją zobaczyć. Pod światło też widać, że ta mozaika tak naprawdę jest dość taka nierówna. Taka nierówna mozaika pięknie łapie światło i będzie em, niezwykłą ozdobą tej kuchni, co pewnie też zobaczycie już na samym końcu realizacji. Tutaj powoli układają się już korpusy, e, które będą e, mieściły całe wyposażenie kuchni właścicieli mieszkania. No i jeszcze warto może spojrzeć do góry, bo na górze przy suficie pojawiły się listwy gzymsowe, które są w całym tutaj, w całej tej strefie dziennej i dodają elegancji w mieszkaniu. Zobaczcie, jaki mają piękny profil, jaki mają piękny przekrój. No tutaj panowie wykonawcy wykonali naprawdę świetną robotę. Pytanie, czy pamiętacie, że tutaj, gdzie stoję, ma pojawić się wyspa, wyspa kuchenna dużych rozmiarów oraz obok zaraz dołączony do niej stół jadalniany. I wtedy, jeżeli się pojawi ta zabudowa, no to mm, będziemy mieć odpowiedź, skąd te lampy i po co one tutaj są. Mamy trzy lampy, dwa typy. Dwie wiszące szklane kule i tutaj fantastyczna drewniana, to będziecie mogli też zobaczyć, z takim wyfrezowanym miejscem na L E D, która oświetli blat stołu kuchennego. I w ogóle już mamy większość lamp zamontowaną w mieszkaniu. Tutaj nasi wykonawcy też już starają się te montaże robić, jeżeli tylko produkty docierają do nas na budowę. Dzięki temu oczywiście jesteśmy coraz bliżej końca realizacji. W kontekście listw gzymsowych warto jeszcze zwrócić uwagę na kolory, które się pojawiły na ścianach, ponieważ dzięki temu, że mamy piękne odcięcie tych białych pasów listw gzymsowych, widać kolory ścian. Czyli mamy tutaj przepiękny, błękitny kolor, który będzie, na, e, będzie tłem dla naszej rudej sofy oraz taki piękny beż, czy też taki beżowo-szary kolor, bardzo subtelny. Więc te wszystkie białe wykończenia świetnie wyglądają w kontekście tych kolorów. To w takim razie przejdźmy do sypialni. Tutaj bardzo dużo pięknych rzeczy się wydarzyło, więc chodźmy przez drzwi. Przy okazji chciałabym Wam pokazać drzwi z odwrotną przylgą. Zobaczcie, są licowane od tej strony, ale otwierają się do środka. No i dzięki temu mamy wszystkie drzwi ładnie zlicowane właśnie od strony korytarza. Możemy się cieszyć już też piękną tapetą, która będzie na wezgłowie łóżka. Ma taki beżowo-szary odcień i wygląda jak trochę zatopiona w tynku sieć. Bardzo piękny, ale jednocześnie subtelny efekt wizualny. No i do tego możemy przejść na podłogę, żeby zobaczyć mięciutką, piękną wykładzinę. Fajne rozwiązanie, bardzo miłe. Ja osobiście, cała grupa NONO bardzo lubimy wykładziny. W Polsce rzadko się stosuje, najczęściej jednak idziemy w dywany na podłogę na przykład drewnianą, natomiast do sypialni bardzo zawsze zachęcamy, ponieważ jest to niezwykle miłe uczucie dla stopy, na przykład dla bosej stopy, gdy wstajemy rano, Polecam. To jeszcze na deser zobaczcie łazienkę. Tutaj wykonawcy mieli naprawdę mnóstwo roboty. Przede wszystkim zobaczcie, jaki format płytki pojawia się na ścianach. Na dwóch ścianach, trzech ścianach właściwie i jeszcze na wannie. Jest to płytka o formacie około dziesięć na dziesięć centymetrów i jest jej naprawdę dużo. Także z każdą wizytą na budowie, gdy panowie układali te płytki, <laughs> mieli po prostu już coraz bardziej dość tego tematu. No ale zobaczcie, jak fantastycznie wyszło i efekt wizualny zdecydowanie został uzyskany, ten, o który nam chodziło. Także panowie wykonawcy, dla panów wykonawców bardzo ogromne dziękuję. No i teraz możemy cieszyć się i powitać, podziwiać piękne widoki. Płytki w delikatnym beżu, nierówna struktura, szkliwione, fantastycznie mienią się przy świetle, które mamy wprowadzone do łazienki. I jeszcze, żeby tego było mało, to do tego mamy jeszcze mniejszą płytkę w jeszcze mniejszym formacie, czyli mozaikę. Pojawia się po części na ścianach, ale też na podłodze. E, Także tutaj w tym mieszkaniu królują małe płytki, mały format. Moi drodzy, na dzisiaj to już wszystko. Więcej pokażemy Wam już po oddaniu mieszkania, czyli w momencie, kiedy będzie wszystko gotowe. Za miesiąc, niecały właściwie, już pojawią się wszystkie elementy wnętrza i będziemy przekazywać klucze do gotowej realizacji. Także trzymajcie kciuki, bo jeszcze mnóstwo pracy przed nami. Dajcie koniecznie znać, czy podoba Wam się kierunek stylistyczny, który w tym wnętrzu już widać. Do zobaczenia w kolejnym vlogu.